Cześć, dziś czas na podsumowanie zeszłego miesiąca. Tym razem akurat nagrywam w mieszkaniu wyjątkowo. Jeśli oglądaliście poprzednie odcinki z tej serii, to były one zazwyczaj w plenerze. Zawsze były w plenerze, natomiast na ten moment pogoda jest średnia, więc stwierdziłam, że trzeba nagrać w mieszkaniu. I tak, jeśli chodzi o kosmetyki, które w tym miesiącu u mnie się sprawdziły, to zacznę od marki Pixie Cosmetics. Jest to marka, która tworzy produkty mineralne, naturalne. I mam z tej marki bronzer. Jest to bronzer w formie sprasowanej, więc jeśli chodzi o produkty mineralne, nie zdarza się to aż tak często. A jest to, uważam, bardzo wygodna forma, tym bardziej na wyjazdy. Super to się sprawdza, właśnie też wzięłam ten bronzer na wyjazd i to było bardzo wygodne. W każdym razie, jeśli chodzi o bronzer, który ja mam, ja kupiłam sobie odcień 110, który jest lekko opalający. Teraz przy mojej lekko opalonej cerze sprawdza się idealnie, bo właśnie podkreśla jeszcze tę opaleniznę. W ogóle wybór kolorystyczny tych bronzerów jest spory, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli chodzi o jasne karnacje, akurat ten bronzer będzie zbyt ciepły, więc polecam troszkę jaśniejsze, troszkę chłodniejsze odcienie właśnie, jeśli ten bronzer Was zainteresuje. Jeśli chodzi w ogóle o ten bronzer, to podoba mi się w nim to, że się pięknie rozciera, tworząc efekt takiej trójwymiarowej skóry. Nie ma tutaj efektów zbyt wysuszonego produktu. Często zdarza się tak, że produkty naturalne, z tego co zauważyłam, są dosyć suche w swojej konsystencji, a ten naprawdę rozprowadza się przepięknie, bardzo łatwo i tworzy taki efekt miękkiej skóry. Też właśnie mam dzisiaj ten bronzer pod policzkami. W ogóle używam go praktycznie codziennie, tak, codziennie odkąd go mam i sprawdza się rewelacyjnie, jestem zachwycona. Też pigmentacja jest taka w sam raz, nie jest zbyt mocny, więc nie robimy sobie plam. A przy tym ładnie to podkreśla właśnie kości policzkowe i też się trzyma cały dzień. Jestem zachwycona tym produktem i na pewno będę sięgać jeszcze po inne kosmetyki tej marki. Też wiele osób polecało mi maskarę z Pixi. Też na pewno będę chciała sprawdzić i będę chciała jeszcze sprawdzić puder sypki matujący, bo podobno jest jeden z bestsellerów tej marki, ale akurat jak zamawiałam bronzer, to tego pudru właśnie nie było. Także poczekam na dostawę i wtedy sobie zamówię na pewno z maskarą. A jeszcze jeśli chodzi o maskarę, to ja bym w tym miesiącu bardzo poleciła Wam maskarę z marki Omnia Botanica. Wspominałam o tej maskarze zresztą jako bronzerze na Instagramie. To jest maskara, która jest pogrubiająca, chyba jest też wersja wydłużająca, ja mam tę pogrubiającą. Jeśli chodzi o tę maskarę, ona ma 99,55% składników naturalnych. Co mi się podoba w tej maskarze, to to, że faktycznie pięknie podkreśla rzęsy. Ta szczoteczka jest silikonowa, bardzo ładnie rozdziela je, podkreśla, pogrubia. Jeśli chodzi o maskarę, to na początku Jak zazwyczaj z każdą maskarą. Jest trochę zbyt wodnista i daje efekt dosyć naturalny na rzęsach. Natomiast jeśli właśnie kupiłyście po tym poleceniu moim na Instagramie tę maskarę i u Was tak się sprawdza średnio, poczekajcie, aż trochę zastygnie, jak z każdą maskarą. Ja na początku używałam tej maskary mieszając z innymi tuszami, których używałam na bieżąco w tym momencie. Wtedy uzyskiwałam fajny efekt, natomiast właśnie ten efekt był troszkę zbyt naturalny, dlatego dodawałam właśnie tamte maskary. Trochę zamieszałam, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Natomiast na ten moment, po tych półtora miesiąca, dwóch miesiącach, teraz mam z 2,5 miesiąca, może 3, tę maskarę sprawdza się idealnie, samodzielnie. Też nagram taki szybki filmik na Instagramie, żebyście mogli zobaczyć, jaki efekt daje ta maskara na moich rzęsach. Ja jestem na ten moment bardzo, bardzo, bardzo zadowolona najlepszą maskarą, jakiej używam do tej pory naturalnej, ale jeszcze właśnie sprawdzę tę maskarę z Pixi. Jestem ciekawa, czy przebije tę maskarę. Dalej, jeśli chodzi o podkłady, też nagrywam test tych podkładów. Jest to marka Lumi Leve. Jest tutaj wersja matująca i rozświetlająca. I na wideo zrobiłam taki test porównawczy, jak te podkłady się zachowują oba po jednej stronie twarzy jeden, po drugiej stronie drugi. No więc możecie sobie zobaczyć, jak po kilku godzinach te podkłady się sprawdzały. Ja jestem bardzo zadowolona, jak można zauważyć, tego w tej wersji mat używam więcej, żeby po prostu makijaż był trwalszy. Natomiast uważam, że obie wersje sprawdzają się równie dobrze, pięknie wyglądają na skórze, mają super krycie, bardzo łatwo się rozprowadzają. U mnie dają efekt miękkiej skóry, nie wysuszają absolutnie, nie ściągają mi skóry, wyglądają przepięknie, świetnie się trzymają, jestem jak najbardziej, jak najbardziej na tak, więc warto zwrócić również uwagę. Teraz przejdę do produktów pielęgnacyjnych i będą dwa szampony, o których chciałabym wspomnieć. Jeden zostawiłam, który już jest pusty, ale właśnie zostawiłam go po to, żeby o nim wspomnieć. Jest to marka n.a.e., która jest dostępna w Rossmannie, nie wiem czy w Hebe też, ale w Rossmannie na 100%. I też tę markę poleciła mi jedna z dziewczyn tutaj w komentarzach właśnie. I jest to marka, która ma EcoCert i też ma Cosmos Organic, więc składniki są na pewno dobre, można brać w ciemno i będziecie zadowolone, jeśli chodzi właśnie o składniki w tym produkcie. Jeśli chodzi o sam produkt, bardzo dobrze się u mnie sprawdzał, świetnie się pieni, przy tym bardzo dobrze czyści włosy, nie obciąża ich. Ja mam dosyć cienkie włosy, które mają tendencję do takiego oklapnięcia, więc ja lubię, kiedy te szampony i produkty do włosów są dosyć lekkie w swojej konsystencji, żeby troszkę mogły też mi unieść włosy od nasady. No i właśnie ten szampon, wybaczcie za hałas, właśnie ten szampon super się u mnie sprawdzał, dobrze doczyszcza włosy i myślę, że jeszcze do tego, i myślę, że jeszcze do tej firmy wrócę. Natomiast będąc właśnie ostatnio w Rossmannie, szukając czegoś nowego, zobaczyłam markę Mysterium.
Jest to szampon z biotyną do włosów cienkich, delikatnych, bez objętości, czyli powiedzmy, że coś dla mnie, żeby tę objętość jakkolwiek uzyskać. Składniki też ma całkiem ok. Jest SLS free, pure water, cruelty free. Też napisane, że jest stworzony z naturalnych składników. Bardzo dobrze się pieni, bardzo dobrze też doczyszcza włosy, nie są obciążone. Też super się sprawdza ten szampon, także jeśli chcecie sprawdzić, to również polecam. Też znalazłam tę markę w Rossmannie. Teraz przejdziemy do takich kwestii bardziej lifestyle'owych, powiedzmy, czyli takich troszkę bardziej życiowych. W tym miesiącu zaczęłam jeździć na rolkach, gdzie miałam dosyć sporą przerwę od nich, ale przypomniałam sobie o nich tak naprawdę po przeczytaniu książki Klub Piąta Rano. Wspominałam o tej książce w zeszłym miesiącu, w poprzednim odcinku, gdzie tam jest zasada taka, aby 20 minut samego rana, żeby mieć taki swój czas, swoją godzinę dla siebie. I mamy 20 minut na trening, 20 minut na medytację, wyciszenie, takie skupienie się na sobie, swoim planie dnia i tak dalej, co chcemy zrealizować. I 20 minut na edukację, czytaniu książki, podcastów, słuchanie czegoś rozwojowego. I jeśli chodzi o mnie, to bardzo mocno wprowadziłam tę pierwszą kwestię, jeśli chodzi o trening, czyli gdy się budzę, od razu z samego rana trenuję. I to jest właśnie u mnie różnie. Często jest tak, że jeżdżę na rolkach, tylko nie jeżdżę, niestety nie mogę jeździć nimi codziennie, bo kolana nie bardzo widać, że to lubią, po prostu zaczynają mnie boleć po tak 3 dni, jak zrobię pod rząd jeżdżenie na rolkach samego rana, to wtedy mnie te kolana niestety bolą. Więc ja robię naprzemiennie, że jednego dnia jeżdżę na rolkach, drugiego dnia robię sobie trening siłowy, trzeciego dnia na przykład ostatnio skakałam na skakance, następnego dnia idę na spacer, dłuższy, krótszy. W każdym razie trening taki poranny zajmuje mi około 30 minut i powiem Wam, że efekt jest naprawdę świetny, bo mam więcej energii do życia, jestem od razu obudzona, mój organizm też jest trochę rozciągnięty, te mięśnie nie są takie zastane, sztywne i po prostu to ciało zaczyna pracować. Więc widzę ogromne, ogromne korzyści z tego, aby trenować z samego rana, nie wstawać i po prostu robić śniadanie czy kawę i tak dalej, tylko najpierw zrobić trening. Może to być nawet 10 minut, po prostu, nie wiem, zrobić sobie trucht w miejscu, jeśli nie macie czasu, możliwości iść na spacer, czy po prostu potrenować samego rana. To polecam nawet takie właśnie szybką rozgrzewkę, czy pajacyki z samego rana, żeby po prostu serce zaczęło bardziej pracować, ciało zaczęło się bardziej ruszać, bo naprawdę wtedy macie znacznie, znacznie więcej energii do życia, do działania i to jest bardzo, bardzo dobre. Dalej, jeśli chodzi o taką rzecz, którą chciałabym polecić, to bransoletki. Marka nazywa się Plener Nature. Ja akurat tę markę wyhaczałam na Instagramie i tam można znaleźć przepiękne bransoletki, które są stworzone z kamieni czy też kryształów naturalnych, które mają swoją energię, swoje oddziaływanie na nasz organizm, naszą energię ciała i tak dalej. Ja akurat zamówiłam sobie dwie bransoletki. Pięknie się prezentują, uwielbiam je nosić, też zamówiłam mojej mamie, też jest zachwycona, także Bardzo Wam polecam zwrócić uwagę, szeroki jest wybór, jeśli chodzi o takie bransoletki, czy też w ogóle biżuterię na stronie. Dalej wspomnę o miejscach. W tym miesiącu udało się pojechać w bieszczady. Tak głównie to był taki najważniejszy, najważniejszy wyjazd tego miesiąca. Musiałam zmienić baterię, bo mi padła. W każdym razie, jeśli chodzi o bieszczady, to mogłabym Wam polecić zdecydowanie Polańczyk, żeby się tam wybrać. Bardzo przyjemne też dosyć turystyczne miejsce, dosyć mocno turystyczne miejsce, bo jest dużo kawiarni, restauracji, hoteli i tak dalej. I tam mogłabym polecić na pewno plażę, gdzie mamy widok na góry, jest tak spokojnie, jest też sporo zieleni, sporo drzew, więc jeśli nie lubicie się opalać, wygrzewać na słońcu, to też spokojnie można sobie poleżeć, odpocząć w cieniu właśnie pod drzewem. Dalej, jeśli chodzi o Solinę, to jest też taki jeden z większych punktów, jeśli chodzi o Bieszczady, czyli zapora solińska, zapora w Solinie. Też warto się tam wybrać, też jest sporo kawiarni, w których można posiedzieć, odpocząć. Też jeśli chodzi o Solinę, czy też Polańczyk, można się wybrać na rejs statkiem, co też zrobiliśmy. I to była bardzo dobra decyzja, bo można było zobaczyć też tę zaporę i też inne takie wysepki, czy też miejscowości z perspektywy na tej zaporze. Przepłynięcie tym statkiem kosztowało 25 zł, więc myślę, że całkiem okej. Myślę, że było warto. I też dzięki temu, że popłynęliśmy tym statkiem, przyszedł pomysł na taki spontaniczny pomysł na przejechanie się na plażę skalistą Werlas, która jest znacznie, znacznie spokojniejsza, cichsza, jest tam znacznie mniej ludzi, a też jest bardzo przyjemnie i te widoki są również piękne. Mam nadzieję, że tutaj możecie na wideo zobaczyć, jak to wyglądało. Także bardzo Wam polecam też udać się na takie troszkę mniejsze plaże, mniej uczęszczane po prostu przez innych, bo wtedy faktycznie można wypocząć, wyciszyć się i to jest super, super sprawa. Oczywiście będąc w Bieszczadach nie można było minąć wejście na góry. Uwielbiam chodzić po górach i tutaj udało się zdobyć Tarnicę, czyli najwyższy szczyt w Bieszczadach. Przepiękne widoki, tutaj też Wam pokazuję. Piękna była pogoda, więc słonecznie, ciepło, ale też nie było zbyt gorąco, tak właśnie w sam raz do chodzenia po górach. Więc jeśli będziecie w Bieszczadach, bardzo Wam polecam wejść na ten szczyt, bo jest to przepiękny widok. Także było warto jak najbardziej. Po zejściu ze szczytu oczywiście trzeba coś zjeść, więc podjechaliśmy do Chata Wędrowca, restauracji, która jest bardzo, bardzo, bardzo uczęszczana, bardzo popularna. Ja o tej restauracji dowiedziałam się tak naprawdę od Was w komentarzach na YouTubie i też chyba na Instagramie ktoś mi napisał, tak mi się wydaje. I bardzo, bardzo za to dziękuję, bo naprawdę było tam przepysznie. I będąc w tej restauracji, słuchajcie, musicie zamówić naleśniki, bo to jest ich takie kultowe danie. Ja miałam naleśniki z jagodami i po prostu to były najlepsze naleśniki, jakie jadłam, zupełnie inaczej zrobione.
w taki sposób trochę powiedziałabym gofrowy, na podobnym właśnie cieście jak robi się gofry. Było to przepyszne, bardzo dużo jagód, tak faktycznie konkretnie nałożone, nie oszczędzali na tych składnikach, także bardzo, bardzo, bardzo polecam, można się naprawdę bardzo najeść. Wracając jeszcze do Polańczyka, to myślę, że jest to jedno z lepszych miejsc noclegowych, które można sobie wybrać, bo widoki stamtąd są przepiękne. I też jest to takie miejsce, gdzie mamy najbliżej siebie restauracje, kawiarnie, jeśli Wam na tym zależy. No i też warto tam zobaczyć punkt widokowy. Ja byłam w zeszłym roku po raz pierwszy w Polańczyku, w tym roku byłam po raz drugi i naprawdę jest to piękny widok i warto tam wejść. Dalej, jeśli chodzi o też jedzenie w Polańczyku, które mogłabym polecić, to Anielski Zakątek. Byliśmy tam tak naprawdę dwa razy, jeśli chodzi o obiady i za każdym razem było przepysznie, było różnorodnie i znajdą tam jedzenie osoby, które jedzą mięso i też wegetarianie, także jak najbardziej polecam. A jeśli chodzi jeszcze o pobliską miejscowość Bóbrka, bo tam akurat tym razem nocowałam, to jest tam miejsce takie już kultowe teraz w Bieszczadach, Serce. W ogóle bardzo polecam Wam poczytać historię tego, dlaczego powstało to serce właśnie z krzewów. Serce, które znajduje się na wzgórzu, które jest widoczne z głównej trasy. Dodatkowo również był jeden poranek, kiedy stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie już nie na żadną górę, bo taka pogoda była niepewna, to pójdziemy sobie samego rana na punkt widokowy z kamieniołomu, który był wykorzystywany wcześniej do budowania tamy w Solinie. I z tego punktu widać było właśnie te miasta, też góry i też trasa była taka trochę bardziej dzika, więc przyjemnie było pochodzić tam między lasami i krzewami, żeby dojść do tego punktu widokowego. Naprawdę było warto. Bardzo szybka trasa w ogóle, tam może z pół godziny potrzeba, żeby wejść na szczyt, to jest 500, ponad 500 metrów nad poziomem morza, więc nie jest jakoś bardzo wysoko, a widoki już są naprawdę bardzo fajne. Także ja Bieszczady jak najbardziej polecam, tym bardziej dla osób, które może nie są jeszcze zbyt obyte z chodzeniem po szczytach, po górach, bo też te góry są znacznie niższe niż Tatry na przykład. Więc jeśli dopiero macie takie podejścia do chodzenia po górach, nie wiecie, czy Wam się to spodoba, czy też nie, to polecam właśnie Bieszczady na taką rozgrzeweczkę. Widoki też są piękne, a te góry są po prostu, te szczyty są niższe. Jeszcze na powrocie z Bieszczad zahaczyliśmy o Łańcut, gdzie okazało się, że jest przepiękny zamek, w ogóle ogromny, ogromny park. Akurat nie przeszliśmy jego całego, bo nie było zbytnio na to czasu. Natomiast jest to miejsce, które również warto zobaczyć. Również można wejść do tego zamku do środka, zobaczyć sobie pomieszczenia, które na zdjęciach, przynajmniej jak widziałam w internecie, wyglądały bardzo ciekawie.
Ja jestem bardziej fanką natury, ogrodów niż zamków w środku. Natomiast ten zamek z zewnątrz przynajmniej zrobił na mnie ogromne wrażenie. Bardzo ciekawe, bardzo dobrze zadbany teren, także warto zwrócić uwagę. I jeszcze takie kolejne miejsce, które było takim wypadem na szybko, bo ode mnie jest to z 1,5 godziny drogi. Jest to Tomaszów Mazowiecki. Tam znajdują się, słuchajcie, niebieskie źródła. I to jest, słuchajcie, bardzo ciekawe miejsce, bo mamy tam takie małe jeziorko tak naprawdę, gdzie znajdują się niewielkie niebieskie źródełka właśnie, które bulgoczą. I to było bardzo, bardzo ciekawe. W ogóle przeczytam Wam ten kawałek informacji, którą można było tam sobie przeczytać. Są to dokładnie baseny wywierzyskowe. Są to miejsca wypływu wód ze szczelin w skałach wapiennych. Niebieskie źródła możemy zaliczyć również do źródeł uskokowych wstępujących. Zatamowały one swobodny odpływ wody, która podlegając ciśnieniu hydrostatycznemu wypływa na powierzchnię. I przez to właśnie jest ten efekt bulgotania. To jest bardzo ciekawe i bardzo mnie to zszokowało, bo nie wiedziałam, nie nastawiałam się na to, że to po prostu się tam coś rusza, że coś tam się dzieje. No, więc to było ciekawe zjawisko i takie ciekawe do zobaczenia. W ogóle ten rejon jest bardzo przyjemny. Co prawda jest dosyć blisko takiej głównej trasy, dosyć ruchliwej, natomiast wchodząc tam w głębiej właśnie w to jeziorko, w to źródełko, już tych samochodów na szczęście nie słychać, jest tak bardziej spokojnie, między drzewami, lasem. Bardzo fajne miejsce, bardzo ciekawe, tym bardziej jeśli lubicie takie sprawy geologiczne, to warto, warto odwiedzić to miejsce. Jeszcze, słuchajcie, zapomniałam wspomnieć o Sanoku, bo to było miejsce, które odwiedziliśmy, zanim dojechaliśmy do Bieszczad. A głównie chodzi mi o restaurację, kawiarnię Nobo, gdzie jadłam przepyszne danie. Zresztą wszyscy nas czworo miało bardzo dobre dania. Każdy był jak najbardziej zadowolony. Ja akurat miałam kalafiora, stek z kalafiora, który smakował jak karkówka. Byłam po prostu w szoku, jak dobrze jest to zrobione, tak przyprawione, że po prostu miałam wrażenie, jakbym jadła karkówkę, dosłownie. Kalafior miałam podany jeszcze z pire z soczewicy, chyba z tego co pamiętam. Też bardzo dobre i też chyba takie najbardziej kultowe danie u nich w tej restauracji to tarta a la pizza, czyli ciasto pizzy nie jest ciastem drożdżowym, tylko właśnie tartą. To było bardzo ciekawe, bo ta pizza dzięki temu nie była ciężka, tylko była bardziej lekka, a bardzo, bardzo dobra. Także polecam Wam sprawdzić, jeśli będziecie w Sanoku, albo będziecie przyjeżdżać, albo tam może mieszkacie. Chociaż myślę, że jak mieszkacie, to pewnie znacie to miejsce.
W każdym razie bardzo, bardzo, bardzo polecam zajrzeć. Jeśli chodzi jeszcze o kawiarnie, restauracje i takie jedzeniowe rzeczy, to również przechodząc do Warszawy, bardzo, bardzo, bardzo polecam kawiarnię Vita Cafe. Chciałam tak zerknąć, żeby się upewnić, czy dobrze mówię. Kawiarnia znajduje się w Wilanowie, miasteczko Wilanów. I tam jest przepyszna kawa. Ja akurat piłam chai latte, która jest bardzo, bardzo dobra, taka ciekawa, dosyć słodka. Do tego również pączki, gdzie mamy różne rodzaje do wyboru. Ja akurat jadłam solony karmel i jadłam pistacjową. Pistacjowa jest w ogóle rewelacyjna, więc bardzo polecam spróbować. I też ciasta są przepyszne. Jadłam sernik ich taki chyba kultowy, najbardziej popularny z tego, co mi się wydaje. Sernik Agnieszki, z tego co pamiętam. Też bardzo, bardzo dobry. Dla mnie mogłoby nie być karmelu nawet na wierzchu, żeby nie był aż tak słodki, bo ten sernik sam sobie był bardzo, bardzo dobry. W każdym razie i tak mimo wszystko bardzo polecam. Też jadłam wcześniej, byłam tam dwa razy, bo tak mi smakowało za pierwszym razem, że pojechaliśmy tam później jeszcze raz, żeby znów sobie tam zjeść. I było też tam ciasto mascarpone, już nie pamiętam dokładnie jak się nazywało, ale też było bardzo, bardzo dobre. Także to były takie miejsca, które najbardziej mi się spodobały w tym miesiącu, które odwiedziłam i które mogłabym Wam polecić. Chyba tak, bo o wszystkim powiedziałam, co chciałam. Jeszcze o książce chciałam wspomnieć, słuchajcie, którą w tym miesiącu czytałam. Też zabrałam ją właśnie na drogę w Bieszczady. Jest to książka Czego najbardziej żałują umierający. Nie przeczytam jej do końca, ale praktycznie jest końcówka i powiem Wam, że jest to bardzo ciekawa książka, lekko napisana, bardzo szybko się ją czyta również, bardzo przyjemnie. Jest to opowieść kobiety, która pracowała, czy ogólnie to jest opowieść o tej kobiecie, ale jakby przekazująca swoje przemyślenia i to, czego się dowiedziała o tych ludzi umierających. Bo ona była opiekunką, też pielęgniarką właśnie później osób, które miały zaraz umrzeć, opiekowała się nimi właśnie w tych ostatnich dniach, tygodniach czy miesiącach przed śmiercią. Bardzo dużo z nimi rozmawiała, miała bardzo dobre podejście do ludzi, dzięki czemu była w stanie ich otworzyć, gdzie oni opowiadali właśnie o swoim życiu, o swoich przemyśleniach, czego żałują. I zapisała to w formie książki, żeby też przekazać te informacje innym ludziom, te mądrości ludzi, którzy no właśnie przed śmiercią powiedzieli, czego żałowali w swoim życiu. Bardzo ciekawa książka do przemyślenia. Wiele ciekawych informacji można się dowiedzieć, wiele ciekawych spostrzeżeń. I tutaj akurat opiekowała się naprawdę przeróżnymi ludźmi i każdy z nich miał jakieś swoje przemyślenia w tym temacie. Także uważam, że warto przeczytać, przemyśleć to i wdrożyć to, co uważacie, że u Was też by było warto. Także jak najbardziej książka warta polecenia, przeczytania.
I co? Myślę, że to by było na tyle. Dajcie znać, co u Was się wydarzyło w tym miesiącu. Może gdzieś byliście, a może coś z mojego polecenia już odwiedziliście. Też już na Instagramie dostawałam wiadomości, że gdzieś tam byliście, więc to jest super. Bo tak, jest w planie zwiedzenie całej Polski w tym roku. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Więc tak, dobra, ja już nie przedłużam. Żegnam się z Wami i do zobaczenia. Cześć!